Witam Państwa serdecznie. Ania Dąbrowska, zapraszam na wiadomości z Gminy Dobra. W sobotę odbył się polsko-niemiecki rajd rowerowy po gminach Dobra i Blankensee. W wyprawie Szlakiem Pogranicza wzięli udział rowerzyści z Polski i Niemiec. Na koniec rajdu przy granicy odbył się wspólny piknik rodzinny.
Trasa rajdu liczyła kilkanaście kilometrów i prowadziła przez malownicze tereny gmin Dobra i Blankensee. Na starcie rowerzystów powitali między innymi wójt gminy Dobra Teresa Dera, burmistrz gminy Blankensee Stefan Miller oraz przewodniczący Rady Gminy Dobra Bartłomiej Miluch. Po powitaniu wszyscy zrobili sobie wspólne pamiątkowe zdjęcia i wyruszyli na trasę. O bezpieczeństwo uczestników dbali funkcjonariusze Straży Gminnej, Straży Granicznej, policjanci z Polski i Niemiec, strażacy oraz ratownicy medyczni. Po zakończeniu rajdu wręczono pamiątkowe medale. Na koniec odbył się piknik rodzinny z okazji dwudziestopięciolecia współpracy gmin Dobra i Blankensee.
Po zakończeniu rajdu rowerowego przy ścieżce Buk-Łęgi Związek Emerytów i Rencistów Straży Granicznej Region w Szczecinie uroczyście otworzył skwer Pogranicznika. W wydarzeniu wzięło udział wielu zaproszonych gości oraz mieszkańcy.
W uroczystości udział wzięli między innymi wójt gminy Dobra Teresa Dera, burmistrz gminy Blankensee Stefan Müller, komendant Morskiego Oddziału Straży Granicznej, kontradmirał Andrzej Prokopski, przewodnicząca Rady Miasta Szczecin Renata Łażewska i wielu innych znakomitych gości. Podczas otwarcia skweru Pogranicznika nastąpiło uroczyste wręczenie sztandaru dla Związku Emerytów i Rencistów Straży Granicznej Region w Szczecinie. Odbyły się też pokazy pełnienia służby granicznej w historycznym umundurowaniu, zabytkowych pojazdów i sprzętu Straży Granicznej. Na terenie skweru Pogranicznika umieszczono kamień z tablicą pamiątkową i odtworzono fragment tak zwanego pasa kontrolnego. Wykonano też tablice tematyczne, które docelowo zostaną umieszczone przy zielonym szlaku P T T K jako elementy informacji turystycznej. Skwer Pogranicznika powstał przy wydatnej pomocy gminy Dobra w partnerstwie z gminą Blankensee. Inwestycja powstała w ramach projektu Spotkajmy się na granicy – obchody trzydziestolecia powstania Straży Granicznej, dofinansowanego przez Unię Europejską ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego oraz budżetu państwa.
Od poniedziałku w Rekomacie znajdującym się przy Orliku w Dobrej można zbierać punkty i odbierać ekonagrody. Każda wrzucona puszka aluminiowa lub butelka P E T to jeden ekopunkt.
Rekomat, czyli urządzenie do kompaktowania i segregacji opakowań po napojach, znajduje się przy ulicy Poziomkowej w Dobrej. Można do niego wrzucać butelki P E T, aluminiowe puszki i nakrętki. Od lipca urządzenie było testowane.
Od trzynastego września ruszamy z realizacją projektu zbierania ekopunktów i odbierania korzyści. Jak informowałam Państwa w lipcu, na terenie naszej gminy, w miejscowości Dobra, na ulicy Poziomkowej obok boiska Orlik został umieszczony recyklomat. Urządzenie to zbiera trzy surowce: butelkę typu P E T, puszkę aluminiową oraz korki. Każda wrzucona bu-, butelka typu P E T lub puszka to jeden ekopunkt. Informację o zebranych ekopunktach urządzenie drukuje bezpośrednio po zakończeniu wrzucania odpadów. Po zebraniu odpowiedniej ilości ekopunktów każdy z mieszkańców będzie mógł odebrać ekokorzyści w Wydziale do Spraw Gospodarki Odpadami Komunalnymi. Szczegółowy program lojalnościowy został umieszczony w regulaminie korzystania z recyklomatu. Zachęcam Państwa do zapoznania się z tym regulaminem, który znajduje się na stronie Urzędu Gminy Dobra w w w kropka dobra szczecińska kropka p l w zakładce Gospodarka odpadami, w podzakładce Edukacja ekologiczna, recyklomat.
W najbliższą sobotę odbędzie się trzeci etap jesiennej zbiórki odpadów wielogabarytowych, zużytego sprzętu elektrycznego i elektronicznego.
W sobotę osiemnastego września kontenery staną w siedmiu miejscowościach: Grzepnicy, Sławoszewie, Płochocinie, Buku, Łęgach, Rzędzinach i Stolcu. Kontenery podstawiane będą w godzinach siódma dziesiąta i zabierane zaraz po zapełnieniu. Dodatkowe kontenery nie będą podstawiane. Do pojemników zabrania się wrzucania wszelkich odpadów niebezpiecznych oraz opon. Zużyty, kompletny sprzęt elektryczny i elektroniczny można ustawiać przy kontenerach.
Dwie mieszkanki gminy Dobra, pani Agnieszka z Dołuj i pani Beata z miejscowości Łęgi, wezmą udział w wyprawie na szczyt Kilimandżaro. Zabiorą ze sobą mosiężną tablicę, która ma upamiętnić wielkiego podróżnika, Aleksandra Dobę.
Mam na imię Agnieszka, mieszkam w Dołujach. E, moja przyjaciółka Beata mieszka na Łęgach. E, od dziesięciu lat podróżujemy po świecie, realizujemy swoje marzenia i odwiedzamy różne zakątki na świecie. No i teraz mamy szansę jechać na Kilimandżaro.
z pozostałymi uczestnikami i zrobić coś tak fajnego. Pomysł oddolny zupełnie od podróżników i ludzi pasjonujących się podróżami i takimi wyzwaniami jak pan Doba. Postanowiliśmy umieścić w miejscu śmierci pana Doby tablicę pamiątkową, żeby to miejsce stało się w jakiś sposób ważne dla innych, nie tylko dla nas, którzy wiemy i znaliśmy wyczyny pana Aleksandra, ale też żeby wszyscy, którzy tam przechodzą, a przechodzi tam tłum ludzi, bo to jest bardzo popularny szczyt, dosyć łatwy do zdobycia, żeby i oni mogli chociaż się zainteresować, kto to był i co zrobił. To jest akcja zupełnie oddolna. Większość rzeczy jest robiona albo w czynie społecznym, albo za, poprzez zebrane środki. E, środki zbiera fundacja, której konto będzie wskazane. Te środki są potrzebne nie tylko na realizację tej tablicy, bo to jest jedna rzecz. E, zawieźć my zawozimy i robimy to z własnych środków, natomiast chodzi o bieżącą opiekę i konserwację nad tą tablicą, ponieważ my ją tam zostawimy, ale nie chcemy, żeby, żeby została bez opieki, była zaniedbana czy uszkodzona. Poza tym być może trzeba będzie ponosić jakieś opłaty z tytułu jej obecności, więc bardzo prosimy o wsparcie tego pomysłu. Na pewno te pieniądze się przydadzą, nie przepadną. Najwyżej zostawimy je czy zakonnikom tam w Afryce, komuś w Afryce, kto będzie chciał się tą tablicą zaopiekować.
W niedzielę w Dołujach w ramach projektu Otwarte Ogrody Sztuki odbyła się wystawa inspirowana land artem. Przygotowali ją znakomici floryści i artyści. Zapraszamy do obejrzenia relacji z tego wydarzenia.
W niedzielę miało miejsce plenerowe wydarzenie promujące projekt Otwarte Ogrody Sztuki realizowany przez Stowarzyszenie Carpe Diem oraz Gminy Dobra i Blankensee ze środków Funduszu Małych Projektów programu Interreg pięć A. jedenastu znakomitych florystów i artystów plastyków Piotr Salachna, Mira Kwaśniewska, Rafał Stańczyk, Maja Felińska, Łukasz Krytkowski, Alina Sendłak, Łukasz Wierzbiński, Wojtek Senderek, Ola Gizges-Dalecka, Lilianna Borowska i Aldona Kunc przygotowało w ogrodzie w Dołujach wystawę inspirowaną land artem. Gościnnie w wydarzeniu wziął udział znany artysta rzeźbiarz Romuald Wiśniewski, który w scenerii naturalistycznego ogrodu zaprezentował swoje rzeźby z brązu. Liczni odwiedzający z obu stron granicy mieli możliwość obejrzenia prac inspirowanych naturą. Deszcz kolorów, przebudzenie, wierzbowe pląsy, dno, niby nic i co z zimą, ciągi, wiatrem utkane, w zgodzie z naturą, pokos na łęgu.
Wystawa była ilustrowana pięknym koncertem muzyki rozrywkowej w wykonaniu duetu Maria Radoszewska i Piotr Zieliński.
Uniosę twój zapach snu.
Strażacy z Ochotniczej Straży Pożarnej w Dobrej rozpoczęli akcję, która ma na celu poprawę poziomu bezpieczeństwa w naszej gminie. W pierwszym etapie projektu druhowie odwiedzili publiczne przedszkole w Mierzynie.
Dzień dobry, strażak Paweł Stefański, O S P Dobra. Przyjechaliśmy do szkoły podstawowej i przedszkola na Mierzynie pokazać dzieciom nasz sprzęt i codzienne życie strażaka. Mimo tego, że jesteśmy ochotnikami, mamy takie same działania jak strażacy normalni. Posiadamy ten sam sprzęt i zdolność bojową. Dzisiaj pokazaliśmy dzieciom podstawowy nasz sprzęt do ochrony osobistej, dzięki której możemy uczestniczyć w akcjach ratowniczo-gaśniczych.
A już naklejkę? Dobra. A, to ja też. No to idziesz ze mną.
Dzień dobry. Bardzo dziękujemy strażakom z O S P Dobra.
Jest to niezwykłe spotkanie ze Strażą Pożarną, nowe doświadczenie, cenna lekcja i przygoda dla dzieci.
To wszystko na dzisiaj. Dziękuję za uwagę.